Siemanko, Egon z tej strony, Gang Poszukiwaczy. Jadę do parku razem z Piotrkiem. Umówiliśmy się tam na godzinę ósmą. A jest co, po siódmej. Jest jeden stopień na plusie, także zapowiada się fajny, fajny dzionek. <laughs> I co, kochani, lecimy dalej, widzimy się za chwileczkę w parku. Na razie, hej! O, dojechałem na miejsce, jest Piotrek.
Siemanko.
Zobaczcie, mamy taki placyk. Jest strasznie zimno. Jest, kurczę, ile jest? zero stopni. Ale jest strasznie mroźno, taki mroźny wiatr jest. Ale co, trzeba potuptać i widzimy się przy pierwszych dołeczkach.
Myślałem, że to, że to plac za...
O, i Piotrek ma dwadzieścia centów, wygrał w końcu konkursik.
Po pół godziny.
No. <laughs> No, Piotrek przed chwilą wygrał konkursik, a ja mam teraz pięćdziesiąt centów. I jest kolejna dyszka. Kurde, serce teraz mocniej zabiło. Już myślałem, że jakieś kurcze złotko. No to jest serduszko bazarek. No to jedyne fanty, które tutaj znaleźliśmy, jak widzieliście. <laughs> Nie było tego dużo. Także lecimy gdzieś na kolejne miejscówki. Piotruś już tu jest przede mną. W nawigacji włączyliśmy kolejny park. I widzimy się przy kolejnym parku. Na razie, heja. O, i zmieniliśmy miejscówkę. Bo tak jak widzieliście, nic nie wychodziło, jak już wcześniej mówiłem. Piotrek już szykuje sprzęcik. I co, konkursik na pierwszą monetkę znowu, nie? Nowe miejsce, nowy konkursik. Zaczynamy. No i pierwsza znajda tutaj, patrzcie, made in China. Kajdanki, jakiś wisiorek, kurczę, w kształcie jednej kajdanki. No, także super. <laughs> Lecimy dalej, nie? No, w tym parku też nic nie wychodziło, kompletnie nic, tylko ta jedna zawieszka. Także jesteśmy blisko plaży, lecimy na plażę zobaczyć. Zobaczcie, jadę przy jakimś tam kanale, jesteśmy blisko morza. Także jedziemy nad morze. Zobaczcie, jesteśmy z Piotrkiem nad morzem.
Dzieciak z wykrywaczem.
Gdzie? Aha, faktycznie, no. Jest już dzieciak z wykrywaczem, także może miejscówka już być przeszukana. <laughs> Zobaczcie, jaka wielka plaża tu jest, kurczę. No, także dobra. Może się zobaczymy przy pierwszych dołeczkach za chwileczkę. No jak?
Zaczynamy zabawę.
Dokładnie, nie? Imprezka zaczyna, zaczęta.
Tak jest.
No ja teraz jakaś monetka, ale strasznie zajechana. Może być to jeden euro. Piotrek też tam miał teraz, co miałeś? dziesięć centów? No, Piotrek dziesięć centów. Także widzicie, za nic, <laughs> nic takiego ciekawego nie wychodzi. Nie wiem, trochę tu połazimy i zobaczymy co dalej. No, ja mam teraz denko od puszki, a Piotrek przed chwileczką miał jeden euro. No, będziemy zmieniać miejscówkę, ale póki co jeszcze jedno euro.
Dwa złote.
Lecimy dalej i o, takim oto akcentem lecimy do kolejnego parku. Konkursik wygrany, dwie dyszki. No i Piotrek teraz znalazł jakąś tam monetkę, pięć centów. Już tu krzyczy.
Stare pięć centów, siedemdziesiąty ósmy rok. Pozdra- pozdrawiamy.
O, dokładnie, siedemdziesiąty ósmy, pozdrawiam. No, teraz ja mam pięć centów, siedemdziesiąty piąty, Juliana. Ale zobaczcie, głęboko była, kurczę. O, także fajnie rozryte i lecimy dalej. I w tym samym dołku, bo nie sprawdziłem dokładnie, kolejne pięć centów z osiemdziesiątego. No i zmieniliśmy znowu miejscówkę. Jak to widzieliście, dzisiaj kiepski dzionek. I tu patrzcie, o, jak ładnie odbite w ziemi, kurczę, no. Jest głowa królowej, królowa Juliana. I jest jeden cent z pięćdziesiątego. O, Piotrek przed chwilą miał pięćdziesiąt centów. A ja tym razem jakaś tam łuseczka, oznaczenie jakieś D dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy. I teraz pięć guldenów. One też przeważnie w pięknym stanie wychodzą. Wyglądają jak pięćdziesiąt centów na pierwszy rzut oka. No ale to jest pięć guldenów z osiemdziesiątego dziewiątego. Także super moneta. I lecimy dalej. O, i tym razem jedyneczka. Stara, bo stara, ale jest. O, i czyżby Piotrek miał złotko? Czyżby, czyżby? Pokaż. Aha, jest coś takiego.
Bazar chyba, wiesz?
Mieni się.
Chyba bazar jakiś.
Ale leciutkie czy nie?
No, nie, bazar.
Bazar, no ale jest coś tam, no.
Kawałek, no.
No.
Bazaru.
<laughs> No, Piotrek teraz miał dziesięć centów. A ja pierwsza dwójeczka, nasza ulubiona monetka. W końcu, kurde, wydeptane. <laughs>
Pokaż jak, jak wygląda, bo dawno nie widziałem. <laughs>
Oj, Piotrek prawie na oko, prawie na wierzchu.
Prawie na wierchu.
<laughs> dwadzieścia centów, no i super. No i tym razem dwadzieścia centów.
No i tu zobaczcie. W takim małym dołeczku jest w grudce i mamy dwadzieścia centów. I tu zobaczcie, płyciutko bardzo. Kolejna jedyneczka. No. I kolejna jedyneczka. Także super, o. Tutaj dwa konie. I lecimy dalej. Serce przez chwilę zadrżało. Myślałem, że to jakieś sreberko. O, to zawieszka od psa chyba, bo numer telefonu jest i... O. Także tak. I tu kolejny dołeczek, patrzcie. O, widać. Cyk, o, pięknie, kolejna jedyneczka. Tak się ładnie odbiła znowu. Piotrek, Piotrek przed chwilą miał tam pięć centów, jakieś tam dziesięć, jakieś tam ogólnie drobne monetki. A ja tymczasem jeden cencik pięćdziesiątego drugiego Juliana. Zobaczcie, znów przepięknie się odbiło. Przepiękna patynka, kurczę, dobrze, także super. Jakiś medalik czy coś. No, tutaj obok tego jednego centa. Patrzcie też, czy jest odbita ta tył, jakiś medalik. No, co to jest?
Amelinium czy ołów?
Nie, jakiś medalik i to jest jakiś Poseidon, czy cholera wie co. No, jakiś bazar. Ale co, fajnie, lecimy dalej.
Czy nie monetka?
Monetka czy złotka?
Moneta.
Moneta. dwadzieścia centów obstawiam.
Chyba tak. Tak, dwadzieścia.
Łysa.
dwadzieścia.
Tak, dwudziestka. No i super. No.
No jest.
Kolejny taki piękny sygnał jak na sreberko. To patrzcie, jakiś basik. <laughs> I teraz na żywo kolejny euracz albo pięćdziesiąt centów. Już mamy kopnięte. A jednak nie, kapsel. <laughs> No i teraz nie nagrywałem, bo był taki łamany sygnał. A patrzcie, kolejna jedyneczka. <laughs> I kolejna jedyneczka. Kurde, no ale sypie jedynkami. Centów, współroźniejsze.
Współczesna.
Ja dziesięć centów walnięte przez kosiarę.
No.
I a brązoletkę? Jaka brązoletka?
Ameliniowa.
Aha.
Yy, pomalowana na, na złoty, ale tu już ściemniała. Jest czarno, ale tu już srebro wychodzi spodnie, czyli to jest
O tak, platyna nawet bym powiedział.
miks, miks metali. Złoto, srebro, a czarne P C V.
Czar...
<laughs>
<laughs> No, jeden z ostatnich sygnałów i pięćdziesiątka jeszcze. No to dwa razy po pięć centów. O, Piotrek mówi, że to jest róg. Mówi, że czapka krasnala.
Róg obfitości.
<laughs> No i dyszka na sam koniec.
<laughs>
Także widzimy się za chwileczkę na podsumowanku. I teraz już na pewno ostatni sygnał, <laughs> ostatnia dycha.
Co?
No, kajdanka jedna. <laughs> Co, kończymy te wykopki, bo mroźnie. Nic ciekawego dzisiaj za bardzo nie wpadło. Zobaczcie Piotrusia fanty. Jest tu ile? Kilka euro.
Półtora, dwa, dziesięć, dwa, sześćdziesiąt.
O, tu fajna zawieszka, tej nie widzieliśmy. Bardzo fajna. U mnie dwanaście euro, czy tam jedenaście. Co no same pierdoły, tu te bazarki, wszystko widzieliście. Także nie przedłużając, nie? Fajnie było, widzimy się kolejnym razem.
Było super.
<laughs> Jak co, to widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie i dużo komentujcie. Piona, hej!